Doskonały karp wigilijny bez mulistego posmaku. Ten właśnie taki wychodzi dzięki marynowaniu w mleku. Mam tutaj bardzo ładny płat karpia. On jest już oczyszczony z łusek. Jedyne co jeszcze muszę zrobić, to poobcinać płetwy. Do tego najłatwiej jest użyć kuchennych nożyczek. Rybę kroję teraz na kawałki odpowiadające mniej więcej jednej porcji. I przekładam ją ponownie do miski. Mój karp waży około sześćset gramów. Na tę ilość ryby potrzebuję jednej średniej cebuli, którą po obraniu pokroję w piórka. Zanim cebula trafi do karpia, te kawałki jeszcze muszę opruszyć solą z obu stron. Soli nie należy żałować, bo część przejdzie do marynaty. No i teraz staram się poprzekładać te kawałki yy, pokrojoną cebulą. Kawałki karpia w misce muszę ułożyć ciasno, tak żeby tutaj nie było żadnych pustych przestrzeni. Chodzi mi o to, aby marynata dobrze pokryła każdy kawałek. No i teraz wlewam tutaj mleko. Zwyczajne mleko trzy przecinek dwa procent. Ono sprawi, że karp nabierze wyjątkowej delikatności. No i co dla wielu osób niezwykle ważne, yy, spowoduje również, że on pozbędzie się tego swojego mułowatego posmaku. Oczywiście to nie będzie tak, że ten yy, smaczek całkiem zniknie. To zresztą nie byłoby do końca to, o co mi chodzi, ponieważ no taki jest urok karpia, ale mleko znacznie go złagodzi, sprawi, że jedzenie będzie znacznie przyjemniejsze. No i tak przygotowany karp, sprawiony, osolony, z kawałkami cebuli, która również nada tutaj tej rybie bardzo fajnego aromatu, zalany mlekiem, za chwilę trafi do lodówki. Najlepiej, żeby marynował się przez całą noc, natomiast minimum to około trzech godzin. Ja przed Wigilią przygotuję karpia dzień wcześniej. No dzisiaj właśnie zastosuję tę metodę przyspieszoną, czyli na trzy godziny do lodówki. No i później pokażę Wam, co też dalej będzie się z nim działo. Przynajmniej raz podczas marynowania karpia wyjmę, no i poprzekładam kawałki, aby równomiernie pokryły się marynatą. Karp spędził w lodówce prawie trzy godziny, no i w zasadzie jest gotowy do smażenia. Karpia będę smażył na mieszance oleju i masła. Dodatek masła również bardzo fajnie wpływa na smak. Panieruję w mieszance mąki pszennej i bułki tartej. Do panierki dodaję także troszkę pieprzu.
Dalej wszystko jest bardzo proste. Wyciągam kawałek karpia, otrzepuję go nieco z tej mlecznej marynaty, no i przekładam do panierki. Nic więcej nie trzeba. Tym razem nie potrzeba tutaj jajka, nie potrzeba tutaj nic poza właśnie mąką i bułką tartą. Gdy ten kawałek ryby ładnie mi się nią pokrył, no to również otrzepuję nieco z nadmiaru, no i przekładam na patelnię. Smażenie rozpoczynam od strony skóry. Ogień nie powinien być zbyt duży, aby dać szansę temperaturze, by wniknęła do wnętrza ryby, także karp smaży się tutaj spokojnie przez około cztery minuty, może nawet pięć minut z każdej strony. Mogę już przewrócić karpia na drugą stronę. Jak pięknie się zrumienił, zobaczcie, jak ta skórka tutaj wspaniale wygląda, ma ciemno-złoty kolor, właśnie taka powinna być. Minęło kilka kolejnych minut takiego powolnego smażenia. No i karp jest już gotowy. Zobaczcie, z drugiej strony również przepięknie się zrumienił. Mogę ściągnąć go z patelni. Rybę najpierw przekładam na papierowy ręcznik, aby pozbyć się nadmiaru tłuszczu z panierki. Jest usmażony idealnie. No i tak to wygląda. Cały karp znalazł się już na talerzu. Ja przybrałem go jeszcze kawałkami cytryny. Niektórzy lubią skropić sobie tak właśnie przyrządzoną rybę kilkoma kropelkami tego kwaśnego soku. To bardzo wyostrza smak. No i coś zielonego, żeby tutaj nieco przełamać te brązowe kolory. Także w tej formie karp może pojawić się na stole.
Tak przyrządzony karp wyszedł bardzo delikatny i rzeczywiście posmak mułu był ledwo wyczuwalny. Jeśli podobało Ci się moje gotowanie, koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję. No i zapraszam do odwiedzania kanału. Już wkrótce znowu ugotujemy coś pysznego.